Zapraszam serdecznie na mecz w Paryżu, to stadion hala w Paryżu. Czechy, podopieczni trenera tego Haraska, wygrają reprezentacją Słowenii trenera Kuricicia. Moim zdaniem to się nie ma różnicy, kto prowadzi. Ważne, jak dzisiaj zagrają, to się liczy. Na bramce Vaclik, w obronie Karabatek, pomocy Adam Kral, w ataku Adam Barak i Patryk Schick. I Słowenia. Na bramce Oblak, w obronie Blazic, w pomocy Goran Stanković, w pomocy Kuricic także obok niego. No i w ataku Josip Iličić, to jest naprawdę mocne jedenastki. Mocne piątki wychodzą na ten boisko w Paryżu. Czesi tam przegrali pierwszy mecz 3-1, to był taki śmieszny mecz i grał o wszystko, jednak Słowenia grała o awans. Dziwnie, nie spodziewaliśmy się tego, że tak będzie. Ale jednak Słowenia to jest pełna hala, niemalże pełna hala tutaj w Paryżu. 103, no 15 tysięcy widzów tutaj jest na tym stadionie. Czesi naprawdę mają sporą grupę kibiców, bardzo sporą. Spora grupa kibiców. Aż 2000 kibiców czeskich przyjechało tutaj do Paryża, żeby... To jest chyba rekord, jeśli chodzi o jeden kraj. Dużo kibiców bardzo czeskich w Paryżu. No i tak około 500 obywatelów Słowenii przyjechało tutaj do Paryża, na halę Paryżu, więc dużo kibiców czeskich będzie naprawdę czesko dzisiaj. No i oczywiście pomieszani kibicami z miejscowymi francuskimi. Barak, szansa dla Czechów, to jest oczywiście nieistotne, ważne co się stanie na tym boisku. Supek Stanković jednak teraz musiał. Oblak miał sporo szczęścia, mieli szansę Czesi. Czesi teraz będą walczyć, bo oni walczą mecz o wszystko, grają mecz o wszystko. Oni muszą ten mecz wygrać, Stanković. Chociaż remis też ich jeszcze nie odbiera szans, ale na pewno będą mniejsze niż gdyby wygrali. <clears throat> Im celem jest zwycięstwo, mimo tego, że broni tam bramce Oblak. Natomiast na przeciwnej stronie mamy Vaclika, który popełnił ten błąd w meczu z Niemcami. I przewrotka! Vaclik. Blazik. Oblak. Blazik, Oblak. Kurtik dobitka! Strzał. Jest Kurtik. Blazik i broni to, czyli Supek.
Jest Kral, Kral. Nowacika, Barak. Jest Karabatek. No i broni to Oblak, to teraz na pewno Czesi będą walczyć. Szansa, Barak, Barak! Spore szczęście, bardzo dobre, dużo szczęścia mieli. Uwaga, Karabatek. A i stracił tą piłkę. Baraka sam na sam, Barak, gol! 1-0 Czesi. Oni tu wyskakują. Suidy, tak jest. Antonin Barak. On to strzela tą bramkę, ten zawodnik, tak jest. Jest Iličić sam na sam, może być remis! Jest po jeden. Ten piłkarz, który wyszedł z depresji po-covidowej we Włoszech. Były plotki właśnie o tym zawodniku. Bardzo dobrym człowieku. Uwaga, Kral. No i jest od tego bramki Słowenia i gol! Jest Iličić, on to robi pod nogami. Josip Iličić, drugi gol! Idzie, idzie, idzie za ciosem. Słowenia wychodzi na prowadzenie. Słowenia bliżej, Słowenia bliżej. Interwencje Oblaka pomagają. 2-1 dla Czechów, dla Słowenii. Dla Słowenii po przerwie. Zapraszamy po przerwie. Słowenia, Czechy 2-1. Słowenia jednak nie radziła sobie przez jakąś część pierwszej połowy, jednak w końcówce tych 3 minut Josip Iličić stanął do gry i strzelił dwa dość ładne gole. Słowenia prowadzi 2-1 do przerwy. Zapraszamy na drugą część spotkania. Ciekawe, czy czescy kibice pomogą tutaj na hali, na tej hali w Paryżu. Zaczęli Słowenii. Goran Stanković. Był zawodnik FK Sarajevo, jednak teraz gra w Bundeslidze. No dobry bardzo pomocnik skrzydłowy wręcz można powiedzieć zespołu z Mainz. Kral. Karabatek. No zobaczymy, czy Czesi odpowiedzą na to, co zrobili Słowianie. Co zrobili Słoweńcy. Co Słoweńcy zrobili.
No i już tutaj Czesi będą się starali, ale jednak nie. Kontra Słowenii. Jest Ilkic, podaje do Ilkicza. Ilkic! Znaczy Blasik do Ilkicza, przepraszam. Blasik do Ilkicza. Jest szansa dla Czechów. Barak! Obama nie trafia. Aj. Ale jest Stanković! Ależ co, wyjął Waclik, nie spodziewałem się. Bardziej komfortowa sytuacja dla Słoweńców teraz. Uwaga. Goran Stanković może sobie poszaleć. Jest szansa, ależ to jednak. Czesi no mają jeszcze niecałą minutę. Mamy Krala. Aj, Kral. Jeszcze Barak, jest szansa dla Czechów. Kontra Słowenii. Goran Stanković. Teraz będą grać ten czas Słoweńcy. Kurtić, szansa dla Słowenii. I Dowicka, bo jeszcze się odbiła od Baraka. Mogło być już po meczu prawie, uwaga. Chociaż w futbolu wszystko jest możliwe, to mogłoby i tak zamknąć taką jakby erę marzenia o zwycięstwie dla Czechów. Schick. Chociaż kto wie, to synek Volta Football. Uwaga, Karabadek. Karabadek! Broni to Jan Oblak. Mamy Schicka. No Czesi jakby fajnie by ten mecz jeszcze udało się wyrównać w końcówce Karabadek. Waclik, no coś się musi wydarzyć. Uwaga, Barak, szansa dla Czechów, Barak, szansa dla Czechów, Oblak. Na całe szczęście. Oni mają teraz ten corner, uwaga, no. Nie poddawają się Czechy, nie poddawają się Czesi. No, jest Waclik. Coraz bliżej odpadnięcia Czechów, no nie. Nie, Czesi mogą odpaść, uwaga, 7 sekund. Jest Karabatek, będzie strzelał. Niach, nie zdążył. Nie, ale trafił jednak Ilicicia. Jest zwycięzcą Słowenii. Czesi odpadają z turnieju i Słowenia! Już jest wszystko jasne w tej grupie, a więc Słowenia i Niemcy awansują. Tylko pytanie, kto z pierwszego? O tym zadecyduje mecz, który będzie za 3 dni. Niemcy-Słowenia, no natomiast Czesi zagrają o honor z reprezentacją, która też gra o honor. W tej chwili Duńczykom ciężkie zadanie dla Czechów, jednak Czechy dają mecz o honor. Niemcy, Słowenia wychodzą z grupy już po drugiej kolejce. Kończymy.
Tą transmisję powoli i chciałbym powiedzieć, kto jest zawodnikiem meczu. Zawodnikiem meczu jest ewidentnie Tomasz Waclik zaliczył 7 interwencji. Natomiast Oblak 5. Jest i Ilicic z dwoma bramkami. Koniec meczu. Słowenia wygrywa.